Chciałabym trochę odczarować Ci to, jak wygląda zmiana, jak w ogóle wygląda ten proces, bo on rządzi się swoimi prawami i wiesz, być może masz tak, że jak patrzysz sobie na ajurwedę, na różne aspekty z nią związane, jak patrzysz sobie na osoby, które też kroczą tą ścieżką, to myślisz sobie, że ta ścieżka jest usłana różami. I zastanawiasz się, <laughs> co z tobą nie tak, że dla ciebie ta ścieżka jest bardzo dotkliwa i bolesna i że te róże ciekują i że mają kolce. Więc w dzisiejszym nagraniu chcę Ci opowiedzieć o tym, jak to wygląda naprawdę. Nazywam się Nicole Radomska i dzięki ajurwedzie i psychologii wspieram kobiety gotowe na zmianę stylu życia, który doprowadził do ich długotrwałych problemów ze zdrowiem. I zmiana w mojej pracy to jest coś, z czym tak naprawdę pracuję codziennie. Codziennie z każdą kobietą, bez względu na to, od którego momentu zaczynamy, bez względu na to, z jaką historią też do mnie przychodzi, ale przychodzi zawsze w tym samym momencie, w momencie, kiedy czuję się gotowa na tą zmianę. Tylko że problem polega na tym, że gotowość na zmianę nie jest jednoznaczna z tym, że wiesz, co się z tą zmianą wiąże i że wiesz, jak ona wygląda w praktyce. I wiele z nas ma takie wyobrażenie, takie bardzo idealistyczne, że to jest tak, że jak podejmujesz decyzję, że wchodzisz w to i wchodzisz z pełnym zaangażowaniem, determinacją i motywacją, to że od tego momentu wszystko się będzie pięknie układało i że wszechświat generalnie będzie sprzyjał i wszystko będzie tak, jak być w cudzysłowie powinno, <laughs> czyli tak, jak sobie to zaplanowałaś i wymarzyłaś. I że przykładowo, jeżeli zaczynasz pracować nad tym, żeby lepiej się odżywiać, żeby więcej się ruszać, żeby bardziej dbać o siebie, żeby ten dzień był bardziej osadzony w rytmie, to że właśnie tak to będzie wyglądało. Nie? To jest taka wizja, że zaczynasz sobie od małych kroków i potem wszystko tak naprawdę idzie w stronę tego, że jest coraz łatwiej i że cały czas idziesz w stronę takiego momentu, że jest z dnia na dzień coraz lepiej. No i wiesz, nie zrozum mnie źle, <laughs> bo to nagranie nie ma na celu cię zniechęcić, ale trochę urealnić i też pokazać ci, że wszystko jest z tobą okej. Jeżeli nie pasuje to, z czym się zmierzy, mierzysz i to, co się u ciebie wydarza, właśnie z tym takim pięknym, pięknym obrazem.
Dlatego, że prawda jest taka, że nie do końca tak to wygląda, że zmiana tak naprawdę nie jest linearna i nie jest taką rzeczą, która się rozwija tylko i wyłącznie w jednym kierunku. Totalnie nie. Zmiana <laughs> to jest coś, co oczywiście składa się właśnie z kilku etapów bardzo ważnych, ale zawsze jest bardzo mocno też powiązana z tym, jak wygląda Twoje życie. A jak wiesz, życie samo w sobie, w naturze nie jest przewidywalne. <laughs> I tak samo ta zmiana i to, jak ona wygląda, też nie jest czymś, co jest do końca przewidywalne. I to jest w tym wszystkim tak naprawdę najfajniejsze i najbardziej uwalniające, jeżeli sobie na to pozwolisz i na to się otworzysz, na tą perspektywę. Może być tak, że jesteś mega zdeterminowana i zmotywowana, ale nagle przyjeżdżają goście. Albo nagle po drodze pojawiają się święta Bożego Narodzenia, Wielkanoc, albo jakieś urodziny, imieniny, wyjście do znajomych. No i co wtedy? Co wtedy się dzieje z Twoją motywacją? Bardzo często widzę tak naprawdę dwie, powiedziałabym, reakcje na tą sytuację. Albo jest to reakcja, która jest związana z tym, że nadal bardzo mocno trzymasz się tego, co zaczęłaś. Trzymasz się tego, co zaczęłaś wypracowywać, w co zaczęłaś wchodzić. A druga jest taka, że totalnie o tym zapominasz i potem też ciężko ci się pozbierać na nowo. I powiem Ci szczerze, że trochę to jest tak, że te dwie reakcje, powiedziałabym, że są na dwóch biegunach. To znaczy, że właściwie poruszamy się tutaj w dwóch skrajnościach. Jedną skrajnością jest bardzo sztywne trzymanie się tego, nad czym pracujesz, nieelastyczne w tym sensie, bardzo sztywne, a z drugiej strony mamy tutaj sytuację, w której totalnie odpuszczasz. I może przeanalizujmy sobie to po kolei, nie? W sytuacji, kiedy bardzo mocno zostajesz w tym, co jest nowe i w tym, nad czym pracujesz, jeżeli to nie jest skrajne i jeżeli to też oczywiście nie jest sytuacja, w której twój stan chorobowy jest bardzo pogłębiony i rzeczywiście wymaga takich mega intensywnych działań w krótkim czasie, to powiedziałabym, że to nie jest zbyt dobra sytuacja. Dlaczego? Dlatego, że uczysz swój umysł tego, że ta zmiana i pracowanie nad tym zaczyna mu się kojarzyć właśnie z takim, wiesz, nakierunkowaniem się na myślenie czarno-białe, nie? Albo jest tak, albo jest tak. A No kurczę, w życiu nie do końca się tak da, nie? Jeżeli nie jesteś w stanie dopasowywać się do tego, co się wydarza, zawierać różnych kompromisów, to będzie ci cholernie trudno. <laughs> I to będzie też się przekładać na twoje różne relacje, nie tylko na relacje z innymi, ale też, a może nawet i przede wszystkim na relacje z samą sobą. Bo jeżeli wydarzy się sytuacja, że mimo swojej wewnętrznej determinacji nie będziesz w stanie e, dotrzymać e, danego sobie słowa, to jestem pewna, że pojawi się złość, że pojawi się ogromna frustracja i ta złość będzie nakierunkowana do wewnątrz. I nijak ci to nie pomoże, a z perspektywy ajurwedy patrząc i mając też na względzie takie aspekty psychosomatyczne, tym bardziej tak naprawdę będzie to negatywnie wpływało na twoje zdrowie i je podkopywało. Sama widzisz, o co chodzi. <laughs> Z drugiej strony mamy sytuację, w której e, totalnie wchodzisz w taki, e, w taki flow na zasadzie okej, teraz jest sytuacja wyjątkowa, mogę sobie wszystko odpuścić i tak dalej, i tak dalej, nie? I to też jest drugiego rodzaju skrajność, bo ja w momencie, kiedy mówię o poluzowaniu i byciu elastycznym, nie mam na myśli tego, że robisz sobie dzień przerwy i wszystko idzie w niepamięć. Bardziej myślę o tym na zasadzie kompromisów, nie? Na zasadzie takiej, że dobrze, jeżeli ten dzień nie może wyglądać tak, jakbym chciała, to jakie na przykład elementy mogą być zachowane, które dadzą mi to poczucie, że ja nadal jestem na tej ścieżce, ale jednocześnie pomogą mi się do tego dopasować. I tak samo w tej reakcji wszystko albo nic tak naprawdę, a tutaj idzie to w stronę tego, że raczej nic, nie? Czyli w sytuacji, w której stwierdzasz, że okej, wszystko idzie na bok, skupiamy się na tym, co jest tu i teraz, carpe diem, szalejemy. To bardzo mocno też sprawia, że wypadasz z rytmu, że potem ci ciężej jest wrócić na tą ścieżkę, bo też odbierasz sobie tak naprawdę tym samym wszystkie właśnie te drobne kroki, które cię trzymają na tym, na tej ścieżce nowego nawyku. Więc moja droga, moja rada jest taka, żebyś szukała złotego środka, żebyś szukała kompromisów, elastyczności, żebyś otwierała się na to, co przychodzi, ale jednocześnie starała się to kształtować na własnych zasadach. Czyli to, co możesz, to zmieniasz, to, czego nie możesz, akceptujesz i ewentualnie zastanawiasz się nad tym, jak możesz to mimo wszystko przeprowadzić tak, żeby wyszło na twoje. <laughs> Na koniec jeszcze tylko dodam, że w moim własnym życiu też tak to jest, że są dni, kiedy wszystko jest piękne, kiedy wszystko jest zgodnie z ajurwedyjskim planem i zaleceniami, ale są też czasem dni, kiedy wszystko idzie na opak. <laughs> E, I po, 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 po tym czasie siedzenia w ajurwedzie już wewnętrznie sobie na to pozwoliłam, na, na to, że są czasami takie dni, które, w których potrzebuję takiego trochę rozmemłania, <laughs> trochę pobycia, wiesz, czasami na przykład w piżamie do godziny dziesiątej rano, bez porannych rytuałów. I powiem Ci, że jak raz na jakiś czas pozwalam sobie na coś takiego, to tym chętniej wracam do tego, co mnie buduje i co mnie wzmacnia. I, no, i mam nadzieję, że też to odnajdziesz. Pozdrawiam Cię ciepło. Do usłyszenia w kolejnym nagraniu.